Prowadź nas i do serca swego prowadź. Was, alleluja, witamy was, alleluja.
Jedźcie, jedźcie, proszę. Tutaj wrzucę.
Masz picie, a teraz mi powiedz, co chcesz. Pączuszka czy drożdżówkę? Co ci
Poznamy, bo jesteśmy z ogniska Sychar.
Kontaktowa.
Sychar, ja tutaj koleżanka ma napis.
Prezentacja, o. Tak.
Stój się, nie, nie oddychaj. Nie oddychaj.
Szczęść Boże wam, alleluja. Szczęść Boże wam, alleluja. Szczęść Boże wam.
Kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
Niech będzie pochwalony Jezus. Prostynią to chyba biskup na czele pielgrzymki nie szedł. Witam, poświęcę was trochę, żebyście byli lepsi. Oczywiście oprócz księdza biskupa, bo jest. Witam serdecznie. Rytele Olechny, tak.
Tu jest pielgrzymka nadbużańska od Twerdyni do Prostyni.
Od...
Księże Błażeju, szczęść Boże.
Witamy Cię na pięknej ziemi prostyńskiej w sanktuarium Przenajświętszej Trójcy i Świętej Anny.
Witamy w imieniu parafian i zgromadzonych pielgrzymów. Dzień dzisiejszy w historii naszej parafii zapisze się w sposób szczególny. Po raz pierwszy gościmy Waszą Ekscelencję jako biskupa drohiczyńskiego, naszego pasterza i następcę apostolskiego. Zanoś razem z nami błaganie. Święta Anno, uproś wnuka, niech ma każdy czego szuka. Szczęść Boże.
Ale ja widzę, że tutaj wiele pokoleń, tak?
No tak.
Rodzina wielopokoleniowa, księżu biskupie, syn, syn z synową i córeczką.
Starsza rodzina. O, nie no. No bardzo miło, tak? Aha, bardzo miło, tak.
Takich kilka słów y, rysu historycznego. Pierwszy kościół tysiąc trzysta czterdziesty czwarty rok. W tysiąc pięćset dziesiątym roku objawiła się święta Anna. Tutaj Małgorzacie, żonie Błażeja. Z naszą parafią, z tym sanktuarium związany był y, sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński. Tutaj y, jego rodzice zawierali ślub w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, tylko w poprzednim kościele. Wyszyński tutaj przybywał i podobno miał mówić swoim kapłanom czy ludziom, którzy narzekali na trudności: chcesz doznać łaski, jedź do Prostyni.
Gorąco dziękuję księdzu proboszczowi za wprowadzenie w historię parafii, oczywiście całej rodzinie wielopokoleniowej, za powitanie, za życzenia też.
Tak,
Myślę, że po przemówieniu księdza proboszcza mam przekonanie, że dobrze, że ja tu przyjechałem.
tak jest.
Tak, dobrze.
Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. W Gibeonie ukazał się Pan Salomonowi w nocy we śnie. Wtedy rzekł Bóg: proś o to, co mam ci dać.
Panie, Ty jesteś moim działem, przyrzekłem zachować Twoje słowa. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiąc sztuk złota i srebra.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru.
Alleluja, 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 alleluja. Przyjmijcie w duchu łagodności wszczepione Słowo, które ma moc zbawić dusze wasze.
Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie.
Pielgrzymka do miejsca świętego jest praktyką od wielu, wielu wieków, bowiem pielgrzymowali praojcowie, również pielgrzymował wraz z rodzicami Jezus Chrystus. Przychodzimy i tutaj często w trudzie też, po to, by spotkać się z Ojcem, Bogiem Ojcem, by spotkać się tutaj z Trójcą Świętą, Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Pomagaj.
Jezu Chryste, Ty zechciałeś urodzić się w rodzinie ludzkiej. Spraw, by Twój Kościół zawsze był miłującą się rodziną dzieci Bożych i ciągle bronił wartości małżeństwa i rodziny. Ciebie prosimy.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Chciałbym poprosić, aby ksiądz biskup uroczyście wręczył misje kanoniczne doradcom naszej diecezji, którzy pracują z małżonkami i narzeczonymi. Biskup Pani Joannie najpierw wręczy. Teraz bardzo proszę, by przyszli nowi doradcy. Pani
Miejskiego Lux Mea, no piękna nazwa właśnie, z Tłuszcza działa ten chór przy Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Tłuszczu. Dyrygentem jest, dyrygentem jest pani Ewa Czubińska. O. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do serce mówi w szczególny sposób pielgrzymom z Rudki na czele.
To była moja poprzednia parafia, na czele z księdzem Błażejem, tym oto młodzieńcem znanym, i siostrą Fabiolą widzę także, która posługiwała w zakrystii tam.
Gorąco dziękuję, wyrażam, wyrażam wdzięczność i uznanie za tutaj posługiwanie w tej świątyni. Widzę, że jest piękna świątynia, ładnie utrzymana, także z pomocą księdza proboszcza i innych duchownych wam, parafianie, udaje się tutaj rzeczywiście tak pięknie zachować to miejsce niezwykłe, jakim jest to sanktuarium Świętej Anny i Świętej Trójcy. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Całe życie przy procentach.
Marek, pokaż się.
O, Wójcikowa, halo.
Proszę.
I jeszcze jedno.
Janek
Dokładnie w Czarnej mieszka.
No tak, bo to na prostą drogą.
Nie, to zależy od niego.
Ale bigosy ciepłego zjemy, no już wolę.
Dzień dobry pani, bo w autokarze nie zauważyłam. Tylko jak list obecności.
Bo ten Marysia, bo tak. Bo tak, są za darmo, mamy jest za darmo.
Jeszcze taką dupeczkę pani wyciągnie. I no i jeszcze, jeszcze już daję następny.
Proszę. Ketchup, musztarda?
O.
Zobacz, zobacz, co tu się dzieje.
Telewizja. Ale żeście nam układali.
Będzie to uwiecznione.
Będzie uwiecznione.
Tą tę rzeczkę
Na kiełbaskę.
Aha, no to dobrze, panie Andrzeju, proszę wyciąć, zmontować i dla Andrzeja Brzeskiego jedno tak.
Co,
Będzie wiedział.
Kiełbasę.
Szukał ludzi gotowych pójść za nim.
Chcesz jeszcze?
I czyste serce.
Przepraszam.
Nie macie panie talerzyków, nie.
Nikt w to nie wierzy.
Wszystkich trzeba.
My jesteśmy
Adam? Tak. Z imieniem kogo?
Połowę drogi.
No właśnie, właśnie widzę.
Przepraszam, przepraszam.
Szybciej się opala.
Gdzie ta pani?
Pięknie. O, nas nagrywają, szczęść Boże.
Tak, tak.
Nie, mamy więcej, ja to
Dobrze, pięknie.
Dziękujemy księże i zapraszamy do już, już, ciut, ciut się przyzwyczailiśmy, ale nie ten głos księdza, nie nasz
Bardzo gorąco. I najlepszy gotowany
Tak, więcej zajmować tam przestrzeni internetowej.
Tak, tak, zajmować, tak jest.
Tak, wszystkie Anny.
Dzień dobry.
Ola menadżer.
Menadżer restauracji pod Lipą.
Z tą głupią fryzurą. Tak.
To usiądź, posiedź.
Dokumentacja jest.
Akurat nie w porę, no ale dobra.
No właśnie. Dasz mi się napić?
Syna i Ducha W godzinie miłosierdzia w tej naszej drugiej części pielgrzymki pragniemy powierzyć się Bogu Trójjedynemu, który rozlewa swe miłosierdzie teraz, kiedy Jego dzieło odkupienia dokonuje się na całym świecie.
Wiekiem trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół
Wolności sakramentalnego małżeństwa. Pragniemy bronić godności kobiety oraz walczyć o prawdziwą męskość.
Ta sama krew cię skropiła, która nas grzechów obmyła. I Tyś, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupiciela
świat raczył, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Pomoc Szymona Cyrenejczyka. Rodzina jest da, dana po to, by tworzyć cywilizację miłości, by ona była głównym miejscem i nurtem całej cywilizacji miłości w świecie. Przy tej stacji zawierzamy Ci, Panie, pierwszych Cyrenejczyków w rodzinie, tych, którzy pomagają, rodziców, teściów, starsze rodzeństwo, tych, którzy przychodzą z pomocą, kiedy są jakieś dramaty rodzinne, śmierć kogoś bliskiego.
W dniu diecezjalnej pielgrzymki małżeństw do Sanktuarium Trójcy Świętej w Prostyni zawierzamy Tobie nas samych, wszystkich małżonków i rodziny naszej diecezji, naszego księdza biskupa i kapłanów, osoby konsekrowane oraz wiernych pielgrzymów tutaj przybyłych. Czcigodna święta Anno.
Niechaj każda rodzina dojrzewa w Twej łaski ogrodzie. Niech nie niszczy jej kryzys, gdy gaśnie miłości w niej żar. Niechaj jedność małżeńska rozbłyska w harmonii i zgodzie, by przetrwało przymierze związane przez serc dwojga dar. Niechaj żadnej rodzinie nie grozi tułaczka bez domu. Niech nie mąci ogniska wspólnoty ktoś obcy czy wróg. Niechaj żywej nadziei nie braknie w rodzinie nikomu. Niech prowadzi rodziny ku jutru najlepszą wśród dróg. Niech rodzina zaczerpnie moc ducha przez dar boskich mąk. Niech się wzniesie ku niebu dziękczynnie ojcowskich gest rąk. Serca matek dobroci niebiańskiej niech zdobi wciąż kwiat. Niech się młodzi nauczą miłości, co stwarza ten świat. Na rodziny niech spłyną potoki Twych łask, Twoim sercem ojcowskim otocz i nas. Na rodziny niech spłyną potoki Twych łask, Twoim sercem ojcowskim otocz i nas. Niechaj miarą miłości zostanie miłować bez miary. Niech wzajemne przebaczam pogodzi, nim noc ześle sen. Niechaj dzieci już z łona zaczerpną sens życia i wiary. Niechaj wszyscy się uczą dar serca rozdzielać i chleb. Niechaj zdrada nie krzywdzi wspólnoty małżonków i dzieci. I niech zazdrość nie burzy miłości, co gra w jeden ton.
Niechaj gwiazda nadziei wciąż błyszczy nad nimi i świeci. Niech ich wiedzie przez szarą codzienność, gdzie lśni Boga tron. Niech rodzina zaczerpnie moc ducha przez dar boskich mąk. Niech się wzniesie ku niebu dziękczynnie ojcowskich gest rąk. Serca matek dobroci niebiańskiej niech zdobi wciąż kwiat. Niech się młodzi nauczą miłości, co stwarza ten świat. Na rodziny niech spłyną potoki Twych łask, Twoim sercem ojcowskim otocz i nas. Na rodziny niech spłyną potoki Twych łask.